Mm, na pewno pietruszka, na pewno szczypiorek, yy, bazylia może też. Yy, mięta, dużo mięty potrzebuję. Mięta, sos miętowy, mięta, to jest mięta? Tak, mięta.
Patryk swoje zakupy rozpoczyna powoli, dokładnie, chyba się nie denerwuje.
Yy, co jeszcze, co jeszcze? Papryka żółta, zielona, pomarańczowa, różowa.
Po prostu wszystkie kolory tęczy.
No Patryku, jak się masz?
Dobrze.
Jak ci idą twoje ostatnie zakupy?
Mam poukładane, wiesz, zaczynam od dania głównego, potem zupa i na końcu... Y...
Czyli dobrze się zorganizowałeś. Znasz ten sklep już jak własną kieszeń, nie?
Pierwszy raz. Tak, już z przyzwyczajenia.
Dobrze, dobrze.
Mm.
No faktycznie jesteś zorganizowany, bo w koszyku widzę takie tylko wybrane rzeczy, nic przypadkowego się tu jeszcze nie znalazło.
No nie.
Dobra, Patryk, ja idę do Grzesia, bo on tam podobno niezłą rozróbę zrobił. Grzegorz, co ty tu wyprawiasz?
Dobra, borówka. Yy, no, zakupy.
No powiem ci, że gdyby za każdy pomidor była odejmowana sekunda, to byś już nie miał czasu.
Borówka amerykańska. No, chyba nie. Dobra, tutaj jeszcze brzoskwinia.
No trzeba to pozbierać, no wiesz co. Tak się...
A to, poz to pozbieraj, bo i tak, bo nie masz i tak nic do roboty.
Pozbieram, pozbieram, no bo co mam zrobić? No ty musisz robić zakupy.
Co jeszcze uda potrzebować? Zbieraj. A tam jest jeden rozdeptany, ale to sorry, najwyżej szmata.
No to ja to wiesz, ja to wszystko bym pozbierał już do śmieci, nie?
To przynieś sobie szmata. O k***a, drugi.
<laughs> Dobra, Grzesiu, weź, idź, rób te zakupy, ja tu posprzątam.
<laughs> Sorry.
No, pa, pa.
Dobra, na razie.
A ja myślałem, że pan Kamil nie jest tutaj od sprzątania. Patryku, nie jesteś na spacerze w Ciechocinku, pamiętaj, czas leci, a ty tutaj sobie spokojnie, to masło, to mleko.
Octy, oleje. Olej sezamowy. Olej. To mi się na pewno przyda.
No, Patryku, czas ci się kurczy, zostały ci dwie minuty.
Dwie?
Na jakim jesteś etapie?
Myślę, czy już wszystko mam, wiesz?
No to myśl intensywnie. No, w dwie minuty musisz wszystko ogarnąć, naprawdę.
No.
Grzegorz, to ja tam widziałem, że on już cały kosz ma pełen.
Cały kosz?
No ale przynajmniej, y, przynajmniej ty tutaj masz czysto.
<laughs> Też zrobił rozróbę?
<laughs> Trochę, trochę, ale spoko. Parę pomidorów ucierpiało, ale nic im się nie stało. Będą żyć.
To nie będę musiał, bo będę uważał na pomidory na podłodze.
Dobra, Patryk, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Mało czasu jest.
Dzięki.
Jajka. Jajka. Jajka z wolnego wybiegu zabierzemy.
W naszym programie tylko z wolnego wybiegu. Innych nie polecam.
Potrzebuję chleb taki, którym mogę przykryć zupę. On będzie grillowany, żeby się też nie rozpadł.
Co to jest? Pasta waniliowa. O, pięknie. No, z Madagaskaru.
Z Madagaskaru? Ja myślałem, że tylko pingwiny stamtąd pochodzą.
Well, Patrick, time's up. Koniec czasu, mój drogi. Masz wszystko?
Wszystko.
No to świetnie, zapraszam do kasy.
Dzięki.
Tu jakieś serki, sery to...
Grzegorz, koniec czasu.
Tak?
Tak.
No, to jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że wszystko.
Tak, wszystko masz?
Chyba ja.
No to dobrze, mam nadzieję.
Mam nadzieję.
Mam taką nadzieję.
No to jadę, jadę kasować, no.
Zapraszam do kasy. Tak.